Prawie każdego polskiego twórcę moglibyśmy nazwać populistą. W końcu prawie każdy polski twórca mówi dokładnie to, co chcą usłyszeć jego widzowie, co daje mu wyświetlenia, sympatię widzów, a w efekcie oferty od reklamodawców. Ale dzisiaj nie będziemy się zajmować takimi zwykłymi populistami, którzy czasami nagną fakty, żeby lepiej wypaść w oczach widzów. Dzisiaj zajmiemy się największymi polskimi populistami, którzy zawsze powiedzą wam to, co chcecie usłyszeć. I nie przedłużając, na miejscu piątym ociekający testosteronem przystojny wrocławski kawaler Takefun. Rafał Górniak przez wielu jest nazywany największym populistą w polskim internecie, jednak w moich oczach tak to nie wygląda. Żeby być obiektywnym, dałem go tutaj na piąte miejsce, jednak gdybym sam robił ranking, pewnie w ogóle by się tutaj nie pojawił. I oczywiście, że Rafał często mówi rzeczy, z którymi można się zgodzić, jednak wydaje mi się, że te opinie są niezbyt popularne poza wąskim gronem, które przesiaduje na jego live'ach. To, co bez wątpienia można zarzucić naszemu przystojniakowi z Wrocławia, co na pewno zahacza o populizm, to fakt, że często kiedy źle wypowiada się na czyjś temat w live'ach, później kiedy rozmawia z tą samą osobą na podcaście Dwa Bieguny, ma zupełnie inny stosunek do tej osoby. Dobrym przykładem tutaj może być ostatni podcast z Gracjanem Szadzińskim. Rafciu Pawciu bardzo nieprzychylnie wypowiadał się o Gracjanie i jego intelekcie, ale kiedy rozmawiali na dwóch biegunach, wydawało się, że ma zupełnie inną opinię na jego temat i schował jajka do kieszeni. Kończąc temat boskiego Rafaello, zmierzamy na miejsce czwarte, a na miejscu czwartym człowiek, któremu zakola utrzymują się mimo dwóch przeszczepów włosów, Tomasz Gimper-Działowy. I na wstępie chcę zaznaczyć, że ja lubię Tomka, bo Tomek jest dobrym człowiekiem, lubi się dzielić z ludźmi, nawet kiedyś stwierdził, że nie wystarcza mu już dzielenie się pieniędzmi, więc zacznie dzielić się swoją dziewczyną i tak zaczął się jego epizod w otwartym związku. Ale niestety trzeba stwierdzić, że poza pojedynczymi przypadkami Tomek jest populistyczny do granic możliwości. Jeżeli chodzi o Tomka, zauważyłem pewien schemat. Nie tyczy się on w sumie tylko Tomka, tylko większości kanałów commentary w tym momencie. Większość kanałów commentary sugeruje się opinią Wardęgi, gdyż Wardęga jest bardzo lubiany i jeżeli Wardęga wygłosi jakąś opinię na live'ie, większość ludzi pójdzie po prostu za tą opinią. W związku z czym kanały commentary bardzo często słuchają po prostu, co ma do powiedzenia Wardęga na jakiś temat, a później kopiują tą opinię, przedstawiają ją swoim widzom i zmieniają parę zdań, żeby się pani od polskiego nie pokapowała. A my tymczasem zmierzamy do miejsca trzeciego, ale zanim to, mała przerwa na autopromocję. Otworzyłem nowy kanał o nazwie Analiza, będą się tam pojawiać dłuższe materiały, bardziej merytoryczne i myślę, że naprawdę bardzo ciekawe, dlatego zachęcam do zasubskrybowania. W opisie macie link. A na miejscu trzecim zgrzytowy kolega Gimpera, czyli Revo. Jeżeli chodzi o zakola, to się panowie bardzo dobrze dobrali, chociaż Revo bez wątpienia ma dużo bardziej imponujące armaty. Nie będę tutaj ukrywał, że nie będę w stu procentach obiektywny ze względu na to, że Revo jest niezwykle pociągającym mężczyzną, a jego zakola dodają mu dodatkowego uroku. Posiada też bicepsy, do których trzeba szyć każdy rękaw na miarę. Ale przechodząc już do populizmu, Revo jest dosłownie kserokopiarką Wardęgi. I o ile czasami Gimper wypowie jeszcze jakąś sprzeczną opinię ze zdaniem Wardęgi, o tyle u Revo zdarza się to naprawdę rzadko I zazwyczaj podziela on po prostu każdą jedną opinię Wardęgi. Myślę, że naprawdę nie ciężko wyczuć, że Wardęga jest inspiracją, jeżeli chodzi o branżę commentary dla Revo. Co ciekawe, niedawno do internetu wyciekło też nagranie małego Revo. Widać tam jego pokój i w czasach, kiedy wszystkie dzieci miały jakichś piłkarzy na ścianach albo koszykarzy, Revo miał plakaty Wardęgi. Na nagraniu słyszymy, jak jego mama pyta się go, kim chciałby zostać w przyszłości, a mały Revo mówi, że chciałby być jak Wardęga. Oczywiście Revo pewnie będzie się z tego śmiał i mówił, że to A I, ale czy tak jest? Nie byłbym tego taki pewien. A my przechodzimy do miejsca drugiego, na którym znajduje się Kasix. Kasię trzeba przede wszystkim pochwalić za bardzo kreatywny nick. Mając na imię Kasia, nigdy nie wpadłbym na to, żeby nazwać się Kasix. Wiele osób też śmieje się z Kasi, kiedy oko spierdala jej na bok, że ma zeza, ale to nie do końca tak wygląda. Kasia po prostu lubi spojrzeć na każdą sytuację z drugiej perspektywy. Moim zdaniem populizm Kasix bardzo dobrze pokazała sytuacja ze skrzynkami. Kasia reklamowała skrzynki, póki nie było to kontrowersyjne. Kiedy stało się to kontrowersyjne, to nie tylko przestała reklamować skrzynki, ale zaczęła też aktywnie je krytykować, jednocześnie korzystając z pieniędzy, które zarabia jej partner, reklamując właśnie skrzynki. Później oczywiście Kasix próbowała się tłumaczyć i nawet przepraszała za to, jednak niesmak pozostał podobnie jak po każdym jej streamie. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, upewnij się, że zostawiłeś tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale i na kanale Analiza. A tymczasem idziemy do miejsca pierwszego, na którym znajduje się Wojciech Gola.
Kurwać. Jezus Maria. Pokaż sobie mój puls, sto sześćdziesiąt. Pokaż mój puls, proszę bardzo. Proszę weź telefon, pokaż mój puls.
O Wojtku za dużo oczywiście nie chcę się tutaj wypowiadać, bo nie daj Boże zobaczy gdzieś jeszcze fragment tego filmu, a ja nie chcę mieć go na sumieniu. Wszyscy chyba jednak wiemy, że Wojtek żadnego kontrowersyjnego zdania nigdy nie wypowie. Dla Wojciecha Goli główną granicą kontrowersji jest powiedzenie, że karta walk na Fame nie jest najlepsza, a prawie najlepsza w historii. Mimo wszystko Wojtek jest naprawdę bardzo pocieszną osobą i myślę, że naprawdę ciężko go nie lubić. A jeżeli to trafi do Wojtka, to proszę Wojtek, zrób te backroomsy w końcu, bo chciałbym w to zagrać. A wy upewnijcie się, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, na kanale Analiza, komentarz, wpadliście na Instagrama, trzymajcie się za jajca, cześć! A dla tych, którzy mimo pożegnania jeszcze nie wyłączyli, piszcie Tomaszowi Rewo Bagińskiemu, żeby umówił się ze mną na randkę, bo jego wielkie bicepsy i wielkie zakola nie dają mi spać po nocach. Cześć.